Siemaneczko widzowie. Jest późne popołudnie. Jeszcze, no mówię, jeszcze troszkę odpalę tego live'a. Dzisiaj rozmawiałem z jednym z widzów przez telefon. Pozdrawiam cię, tam dostałem parę pytań. Na jedno od razu odpowiem, bo te pamiętam, bo mnie to trochę rozśmieszyło, że chodzą plotki, <laughs> że oddałem komputer do komisu. Nie, nie oddałem komputera do komisu, bo nie miałbym jak wrzucić, kurwa, filmów, kurwa, słuchajcie, naprawdę, no. Bo ja na telefonie nie mam internetu, po prostu zrezygnowałem z internetu na telefonie, więc nie mam internetu na telefonie, że wszystko przerzucam na kompa. Także bądźcie pewni, to jest plota, że oddałem, jak widzicie, no znowu na stacji, to jest plota, że <laughs> oddałem komputer do komisu, komputer stoi u mnie, wszystko gra i hula, nie? Ja powiedziałem, ze względu tylko nie robię tego ze względu na nogę, może spróbuję, kurwa, jak się uda dzisiaj, albo może, no już myślę, może jutro, kurwa, no nie wiem, zobaczę, no. Nie mam weny, kurwa, już do nakręcania live'ów, nie? Ale no, ale spróbuję nakręcić, udowodnię wam, że komp jest cały i zdrowy i stoi u mnie. Żadne tam sterowniki, wszystko hula, wszystko działa. Także luzik jest, nie? No i co, jeszcze, no cóż, no, dobrą wieść mam. Mario ze mną się rozliczył co do zera. Także nic do niego już nie mam, rozliczył się. Trudno, sprzedał za 3 dychy, zapłacił 80, trudno. Jego sprawa, jego błąd, przyznał się, przybił mi pionę, ja mu wybaczyłem, także wszystko jest w porządku. Już nie mam do niego żadnego żalu. No, chociaż mógł mnie inaczej uprzedzić, tak jak jemu powiedziałem wcześniej. Przed chwilą był u mnie nawet, poszedł po telefon tylko. Znaczy nie u mnie, tylko tutaj. Tylko mu powiedziałem, że mógł mnie chociaż kurwa uprzedzić, to by było o wiele łatwiej mu, bo gdyby powiedział, że słuchaj stary, kac mnie rypał i tak dalej i naprawdę kurwa pić mi się chciało, to podejrzewam, żeby oddał tylko 30, nie? Natomiast za kłamstwo oddał 80, trudno. Niestety. Bywa, losy takie ludzkie są. Za błędy się płaci. Ale nie ma do mnie on też pretensji, ja do niego też nie mam pretensji, także wszystko w porządku. No i powtarzam jeszcze raz, no słuchajcie, <laughs> komputer stoi w domu, nie wiem komu to przyszło na myśl, że o kurwa, narzędzie pracy bym opchnął do lombardu, czy tam gdzie, nie wiem, czy do jakiegoś sklepu z komputerami, czy tam coś, nie, absolutnie nie ma takiej opcji. Także jeszcze raz, przyjacielu, cię pozdrawiam, no to jedno wyjaśniłem te pytanie, nie mam przy sobie więcej pytań, bo Akurat sobie siedzę na stacji, więc nie wziąłem zeszytu. Więc to jedno pytanie mnie trochę <laughs> zaskoczyło. Także bądźcie pewni, komputer stoi w domu, nie jest kurwa w żadnym lombardzie, nie jest nigdzie sprzedany, nawet nie był w lombardzie. Od tego zacznijmy. Nawet nie był w lombardzie. Także luzik. No, a jedyne, co mi przeszkadza, to tak jak wam mówiłem, cały czas to będę powtarzał non stop, przeszkadza mi ta noga. Na wyprostowanej nodze ciężko się siedzi. W ogóle generalnie ciężko mi się siedzi, chociaż teraz w sumie to siedzę. Ale na krześle to ciężko się siedzi, no, z tą bolącą nogą i powiem wam szczerze, że po prostu jak tylko wyleczę, od razu robię live'y, a komputer stoi, bo ja inaczej nie dam rady wrzucić filmików. Tak, jeszcze raz powtarzam, ja nie mam internetu w telefonie, także muszę i tak przerzucać na komputer, żeby cokolwiek wrzucić i tak muszę przerzucać, no także nie wiem, skąd ten pomysł w ogóle, no jak zwykle fake pewnie jakiś, no <laughs> także o to się nie bójcie, nie ma takiej nawet opcji, żebym narzędzie pracy swoje oddał, chociaż kamera poszła się pierdolić, ale kurwa to tylko dlatego, bo kurwa, tylko dlatego, o, jest i Mario, jak chcecie, to niech potwierdzi. Potwierdzisz, że się rozliczyłeś?
Cześć widzowie. Oddałem to, co nie moje było.
Tak, ja też to potwierdzam. No, także widzicie, jest potwierdzenie, w razie czego, żeby ktoś nie wierzył. Także wszystko w porządku jest między mną a Mario. No i mówię, no kurde, <laughs> dziwię się kurde <laughs> z tym pomysłem, że kurwa sprzedałem komputer, czy tam oddałem. Sprzedałem to tylko jedynie kamerę raz, ale to ze względu na pewną osobę i tam już nie będę wymawiał imienia i tak dalej, nie, bo potrzebowała pieniędzy i tylko dlatego tak wyszło. Natomiast <laughs> komputera, czyli mojego narzędzia pracy nie sprzedam, kurwa, żebym się zesrał, kurwa. Także słuchajcie, także taki luz. Ale się dzisiaj rugam, no bo trochę wkurzony trochę jestem. No, staram się nie rugać na filmikach, ale dzisiaj trochę ciśnienie mnie wzięło i już. Także jeszcze raz pozdrawiam. Pozdrawiam ciebie, tego przyjaciela, który dzisiaj ze mną rozmawiał przez telefon. Pozdrawiam oczywiście cały Białystok, bo już nie będę dzielnicami wymieniał.
Pozdrawiam Gdańsk, Warszawę, Zieloną Górę, Boże Święty, ale was się nazbierało. No <laughs> kurde, wyjdzie na to. Pozdrawiam całą Polskę ogólnikowo. Ogólnikowo pozdrawiam całą Polskę, Suwałki również pozdrawiam. I pozdrawiam, no i mówię, jeszcze trochę, niech jeszcze ta noga trochę po kuśtyka, dobrze powiedział Mario. Niech noga trochę pokuśtyka i na pewno odpalę live'a. Na początek na pewno z godzinkę tylko, a już nie patrzę na zarobek nawet. Niech pokuśtyka troszeczkę i mówię, odpalę z pół godziny, potem godzinę i potem wrócimy do normy. Także nie przejmujcie się, nie oddałem kurde kompa do żadnego lombardu, także pozdrawiam jeszcze raz i zapraszam na moje filmy prosto z Meksyku, MexicanoTV. Trzymajcie się.